A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla ryb, czytanie miłosne na y, czas od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do kolejnego czytania. Myślę, że będzie to parę miesięcy, tak? I zobaczmy, co tutaj dla rybek. Jak Wy widzicie relacje? Dwa denary. Jak Wasz partner widzi relacje? Śmierć. Jak Wy się pokazujecie? Dwa miecze. Jak Wasz partner? As mieczy. Co Wy wnosicie do relacji? Cztery kielichy. Bardzo często w tych czytaniach pojawia się, pojawiają się cztery kielichy. Co partner wnosi do relacji? Cesarzowa. A co Was łączy? Też to mogą być problemy, trudności. I mamy tu arcykapłana. Jak je pokonać? Jest, mamy tutaj zmartwychwstanie i, i rada, co należy zrobić, osiem buław. Dobrze. Zaczynamy. Jak, jak Wy widzicie relacje, tak? Dwa denary, czyli codzienność, balansowanie tutaj w tej codzienności w taki sposób, żeby dojść do celu swojego, tak? Więc myślę, że jakiś tutaj cel macie, że jest tutaj dla Was, macie jakiś plan, to jest najważniejsze, tak? Że jakiś jest plan i chcielibyście w tym, w tej relacji coś osiągnąć, tak? I tutaj jest taka, takie balansowanie i to, to są takie, składa się to balansowanie, ta, ta droga z takich drobnych rzeczy, właśnie z codzienności, z rutyny, tak, więc tutaj no ważne właśnie, że, że ma, macie jakąś swoją po prostu wizję, tak, i chcecie to osiągnąć w relacji. Natomiast yy, partner pokazuje się jako śmierć, tak? Więc to czytanie ja bym poszła tutaj w dwóch kierunkach, tak? No albo jedno, że jakby no tutaj chcę zakończyć, tym bardziej, że on się pokazuje też jako as mieczy, a czyli zakończyć jakby tą relację, tak? Może ten cel mu się nie podoba do końca, ta forma, ale może też mówić o jakiejś transformacji, tak? Że widzi, że mm, trzeba tutaj zmiany w tej relacji, tak? Że tutaj bez takiej głębszej przemiany nie, nie obędzie się, tak? Że, że tutaj potrzebujecie jakby jakiejś pomocy, że to nie wystarczy też tylko taka rozmowa i że wracacie później z powrotem na swoje tory, tylko tu trzeba naprawdę nad relacją popracować, nad sobą i nad zmianą, tak? Żeby ona była trwała, więc on, partner, partnerka tak może widzieć tą relację. Jak Wy się pokazujecie, kolejna dwójka, dwa miecze, czyli tutaj możecie mieć jakieś e, e, dwa tematy i po prostu dwie wizje jakieś, e, może macie, chcecie podjąć decyzję i po prostu za bardzo nie wiecie, w którą stronę iść, czego słuchać, czy rozumu, czy serca, też dużo, też może tutaj w tej energii też są niejasności, więc też jest to jeszcze tym bardziej utrudnione, ale jesteście tutaj, czujecie, że musicie podjąć jakąś decyzję, tak? Ale może być Wam niełatwo. Natomiast jak partner się pokazuje jako as mieczy, a czyli tak jak powiedziałam, jedna wersja to jest jakaś taka, powiedzmy, że kończąca, tak, że, że jest tutaj taka kończąca, odcinanie się, ale też może mówić o tym, tak jak mówiłam, o tutaj o transformacji, o jakimś olśnieniu, o jakiejś nowej myśli, nowym pomyśle um, i wdrażaniu tego, jakiś jest tu triumf umysłu, tak, że tutaj coś, coś wyraźnie widzi, pokazuje, um, coś, coś zaczyna rozumieć, tak? I to nie musi, tak jak powiedziałam, no to, to może różnie być, tak? U jednych może to być kończące, chęć właśnie skończenia, a, a z drugiej strony może to być właśnie um, chęć pracy nad relacją, tak? Że widzi, że ta osoba, że, że trzeba coś tutaj po prostu zmienić w tej relacji. I myślę, że nawet ta wersja, że zmienić, ponieważ tutaj co Was łączy jest arcykapłan, a to jest no, taka energia mocno scalająca.
Natomiast co Wy wnosicie do relacji? Macie tutaj cztery kielichy, więc może to być jakaś, możecie być znudzeni, zniechęceni, ale też może Wam odpowiadać jakby ta sytuacja i ta czwórka może też mówić o jakiejś stabilizacji, o, o takim poczuciu, że wiecie, na czym stoicie i jakby Wam ta rutyna, Wam to wszystko jakby nie przeszkadza, tak? Że, że ta rutyna, ta jakby nuda dla kogoś może dla Was być, może stanowić o tym, że, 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 że czujecie się bezpiecznie, tak? Że nie ma może fajerwerków, ale właśnie nie ma też tych dołków, tak? A tak jak powiedziałam, no niekoniecznie może tak to rozumieć Wasz partner. I na przykład Wy byście chcieli zamrozić tą sytuację, a u partnera jednak nie. I tak, albo może właśnie chce wyjść, ale myślę, że bardziej jeszcze, tak jak mówię, z tym arcykapłanem, że jednak tutaj bardziej popracować, tak? Ale taka, żeby ta praca była na takich, taka głębsza, tak? Żebyście nie wrócili później do, ty, do tego samego punktu. Co partner wnosi w relację? No mamy tutaj cesarzową, więc myślę, że daje bezpieczeństwo, daje poczucie, że można się oprzeć na tej osobie, że też dużo daje, że jest kreatywną osobą, też wpływową, potrafi działać, potrafi podejmować decyzje, potrafi wdrażać. Więc no, myślę, że bardzo dużo ta osoba wnosi, więc tutaj może warto byłoby właśnie popracować jednak nad taką głębszą transformacją. Natomiast co Was łączy, też mogą to być problemy, trudności. No jest tutaj arcykapłan, więc może właśnie jesteście w związku małżeńskim, więc jakaś przysięga, czy po prostu lojalność. Jeżeli nie jesteście, może też takie jako trudność to można powiedzieć, że jakieś tutaj narzucanie swojej pozycji, tak, że jestem ważniejszy, ważniejsza, więc to też może różnie wyglądać, ale myślę, że, że tutaj może też bardzo scalać też ta energia, tak? Natomiast jak pokonać tutaj tą, jak pokonać tą, tą trudność, powiedzmy, jeżeli tak jak mówię, jeżeli tu jest takie narzucanie swojej woli, nieliczenie się z tą drugą osobą, no to i jakiś jest, powiedzmy, właśnie ból też związany z tym, może to się ciągnie już tak, Więc tutaj pozamykać pewne sprawy, tak, że jeżeli macie jakieś, coś się ciągnie, są jakieś nieporozumienia, tak, są jakieś rany, coś jest nie, nie, nie zamknięte, niewytłumaczone, niewypowiedziane, to jest tutaj ważne, żeby to wszystko, żeby, żeby już po prostu to wszystko pozamykać, żeby dać sobie, żeby się poodcinać od tego właśnie, żeby się przetransformować i żeby, żeby dać sobie szansę na nowe, tak? Wyczyścić to wszystko i żeby była, żeby, żeby tutaj pojawiła się czysta karta, tak? I zacząć od nowa, ale to wymaga głębokiej transformacji, żebyście znowu nie wrócili na te same tory i żeby znowu pretensje i tak dalej, i tak dalej się nie, nie pojawiały, tak? I tak jak powiedziałam, może to też być jako impuls, tak, że łączy Was po prostu jakaś przysięga, tak, właśnie może jesteście w małżeństwie i to też bardzo właśnie scala też ludzi, tak? Więc też może to być bardzo pomocne, ta energia. Nie musi to być akurat w tym przypadku trudnością. Karta rada, osiem buław. No, ciśnienie duże, działanie, informacje, więc tutaj bym powiedziała, zadziałajcie, postawcie na komunikację. Jeżeli ona właśnie jest szybka, to też uważajcie właśnie na to, bo jeżeli już tą strzałę wypuścicie, to już później biegu jej się nie da już zmienić, tak? Ale myślę, że też namawiani jesteście, żeby, żeby jednak się komunikować, żeby, żeby tutaj było więcej jasności, tak? Żebyście się może właśnie dogadali też właśnie w tym, w tym celu, tak? Czy to jest wasz wspólny cel, czy tylko jednej osoby wasza jest to wizja tej relacji, jak to widzi partner. Więc jakby też tutaj też może być dobra ta w sumie energia, tak? Może, może być bardzo uzdrawiająca też. Oczywiście, jeżeli, tak jak powiedziałam, jeżeli tutaj po stronie partnera, partnerki, no nie ma chęci odcięcia się, tak? I zamknięcia, tak? I tu trzeba byłoby wybaczyć sobie, pozamykać sprawy i po prostu wejść już na inny etap i po prostu tutaj Zadziałać też, wyjaśnić sobie tak pewne sprawy i pójść później dalej, tak? Ale to tak jak powiedziałam, to będzie różnie wyglądało i to będziecie mogli łatwo odgadnąć, tak? Właśnie poprzez to, czy ten ktoś chce pracować, współpracować z Wami, czy raczej, czy jest ta chęć, czy, czy nie ma tej chęci, tak? Ale tak jak mówię, myślę, że ta osoba też daje, wnosi w Wasze życie takie poczucie bezpieczeństwa, tak? Finansowego, poczucie bezpieczeństwa, może też emocjonalnego, takiego. Ale tak jak mówię, no, no jest tutaj jakieś, jakieś tutaj zgrzyty są, tak? Więc warto jest się zastanowić właśnie, czy, czy nie warto popracować, jeżeli tutaj partner chce, żeby się tutaj, żeby to była głębsza praca w tej relacji, czy, czy nie warto, tak? Dobrze, więc tak wygląda czytanie dla ryb, czytanie miłosne na czas od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do kolejnego czytania, tak jak powiedziałam, myślę, że będzie za kilka miesięcy. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!